Pamiętajmy o tym, że my nie mamy już gdzie się odwracać i dokąd się wycofywać. My możemy, wolni Polacy, z rozsądkiem i z głową tam, gdzie można atakować. Trzeba uważać oczywiście w tych czasach kryzysu, w czasach przełomu, w czasach prób na przebierańców, na tych, którzy mogą nas prowadzić na barykady, ponieważ musimy wiedzieć, że to nie jest nasza wina. Każdy z nas chciałby porozwalać im łby kijem baseballowym, to spokojnie, to z tym nie ma żadnego problemu. W tym tu nie ma sporu, tu się zgadzamy. Chodzi tylko o to, że słabe i biedne wspólnoty i małe, które przez lata były dekonstruowane, mogą liczyć się z tym, że z chwili, kiedy chcą porwać się na wyniku gwałtownego, zbrojnego przejęcia władzy, mogą liczyć się z tym, że <laughs> nagle, już nawet nie w połowie, ale już na początku mogą się zorientować, niektórzy nawet do końca by się nie zorientowali, że to wszystko jest czynione nie właśnie niezgodnie z interesem tejże wspólnoty. Trzeba uważać na przebierańców, trzeba uważać na tych, którzy będą mówili, tam jest, już, idziemy. Trzeba to robić wszystko bardzo ostrożnie. Nie moja wina, że jesteśmy w tak trudnym i zdecydowanie złym położeniu, ale nie z takich prób Polacy wydobywali się. Często krótkotrwale, bo tak jak sanatorzy otrzymali szansę utworzenia Polski w 18 roku, wszystko dokładnie spieprzyli, tak jak spieprzą ci renegaci u władzy po 89 roku. Przecież kim jest spisek? Kim jest Tusk? Kim jest ta cała czereda z Knesejmu? To są wszystko kooperanci globalnej wołynki. To są ludzie, którzy są wyzbyci honoru, jakiegokolwiek myślenia podmiotowego.